W środę dokonano oficjalnego, uroczystego otwarcia Komendy Powiatowej Policji w Jarocinie. Nowy obiekt mieści się przy ulicy Bohaterów Jarocina piętnaście. Problem w tym, że wielu osobom nazwa nowo powstałej ulicy nie kojarzy się z nikim konkretnym. Kto jest dla ciebie bohaterem Jarocina?
Nie wiem.
A znasz jakichś bohaterów Jarocina?
Jarocina? No nie.
Właśnie trudno mi odpowiedzieć, bo byłem w środę na otwarciu policji i też mi się ktoś pytał, kto jest bohaterem Jarocina. Może jest tych bohaterów, których my nie znamy. Podejrzewam, że policja chciała jakiegoś bohatera swojego milicyjnego, który zginął w Kobielsku czy w Katyniu przed wojną i oni mieli jakiegoś kapitana ponoć, którego chcieli, żeby ta ulica się tak nazywała, bo tam jest i Kirchnera, jest i Taczaka i tak dalej, tych generałów, ale szczerze powiem Państwu, że nie znam bohatera Jar- Jar- z Jarocina po nazwisku.
Ale to znaczy bohaterowie jak z drugiej wojny, czy...
Bo jest taka nowa ulica w Jarocinie, Bohaterów Jarocina. I staramy się ustalić... Nie wiedział pan?
Bo samych bohaterów to tam mówię, tablic żadnej nie ma naszych bohaterów jarocińskich. Mówię, jak w historii Jarocina by spojrzeć, to może tam by się znalazło, ale sam fakt to mówię, nie wiem, ciężko mi powiedzieć.
Kto jest dla pani bohaterem Jarocina?
Kto jest bohaterem? Pawlicki.
Pan burmistrz?
No. Ale nie nasze burmistrzowie.
Z odpowiedzią na pytanie, kim są bohaterowie Jarocina, nieco lepiej radzą sobie jarocińscy samorządowcy. Ale i im sprawia to problem.
To, to teraz pan zadał to takie pytanie. No bohaterów by trzeba wytłumaczyć, nie wiem, słowo etymologii bohater. Bohater no to jest człowiek, który zasłużył się dla miasta i myślę, że tutaj w tym względzie e, faktycznie trwały debaty, jak miała nazywać się ta ulica. W pierwszej fazie miała się nazywać e, pana Kalinowskiego, to jest bodajże pierwszy twórca komendy, e, przepraszam, Policji Wielkopolskiej. Potem była wersja nasza, e, że ma się nazywać, mówię nasza, w sensie jak radni żeśmy ustalali, na roboczo do Supi, a pozostała jednak ta nazwa Bohaterów Jarocina.
Tych bohaterów Jarocina jest z pewnością bardzo wielu i to już w samym uzasadnieniu uchwały podawaliśmy, że nie chcemy tutaj wyróżniać nikogo, chcieliśmy wskazać tylko, że tych bohaterskich Jarociniaków było naprawdę bardzo, bardzo wielu.
Bohaterowie Jarocina. Myślę, że tutaj możemy wszystkich bohaterów tu włączyć, bohaterów, którzy w dwudziestoleciu międzywojennym, bohaterów, którzy przez sto dwadzieścia trzy lata, kiedy nie byliśmy na mapach Europy, walczyli o naszą wolność, o to, żebyśmy byli państwem, żebyśmy mogli mówić językiem polskim. Myślę, że to dotyczy wszystkich bohaterów.
No, ci, którzy zasłużyli się we wszelaki sposób dla miasta, często narażając życie, powstańcy wielkopolscy, ci, którzy walczyli podczas drugiej wojny światowej, we wcześniejszych zrywach niepodległościowych, więc wszyscy ci, którzy e, zrobili coś dla tego miasta.
A jakieś konkretne nazwiska na przykład?
Mogę na przykład podać Franka Matuszaka z Wilkowyi, który był dowódcą czołgu w brygadzie Maczka, który zginął w Belgii, nie doczekawszy końca wojny. Chociażby moi dziadkowie, powstańcy wielkopolski od strony mamy i od strony taty. I pewnie we wszystkich rodzinach mamy takich bohaterów, których ta ulica, mam nadzieję, godnie będzie czcić. A jest planowana zupełnie nowa Aleja Bohaterów Jarocina, droga sześciometrowa ze z ciągiem pieszojezdnym, oświetlonym, stąd z Jarocina aż do Pałacu w Słupi.
Czyli kto jest tym bohaterem?
Każdy, który jest bohaterem.